I lecimy z, słuchajcie, z U S D C A D-em. No, proszę, U S D C A D ma poziomy, zobaczcie, tutaj na dole, jeden, drugi, tu jest też red. I nie ukrywam, że te zejście U S D C A D-a w ten rejon, no bardzo by mi pasował. Tu. Ba. Jeszcze bardziej pasowałby mi tutaj w te rejony. Tu. Tak po prostu. Czyli to, czego y, oczekuję, to na U S D C A D-zie, oczywiście nie tak liniowo, jak namalowałem tę kreskę, ale to, czego bym oczekiwał, to tutaj gwałtownego spadku, a potem U S D C A D może spokojnie jechać do góry. No, to tak, to tak a propos projekcji. Oczywiście U S D C A D z tygodniowych poziomów ma do rozliczenia ten, żeby nam się schemat tygodniowy rozliczył na U S D C A D-zie, powinniśmy spaść przynajmniej do tego poziomu. Tak jak wspomniałem, to czego bym oczekiwał, to jazda tutaj do tego poziomu, to tak wynikający z D M L-a, a tutaj też do tego poziomu jako wynikający poziom z M M D. No i stąd będę szukał okazji do jazdy w górę. Do rozliczenia w ciągu tygodnia, w sensie mnie z tych prognoz, i zobaczycie, czy to, czy to zadziałało.